Cześć wszystkim, z tej strony Kuba M. Wybaczcie, że jestem trochę niewyjściowy, ale mamy właśnie mniej więcej dziesięć po drugiej. Ja jeszcze się nie umyłem, cały dzień kułem. I słuchajcie, nie poszedłem dzisiaj do pracy. Tak po prostu. Znalazłem kogoś na zastępstwo, ale nie czuję się przywiązany, powiedzmy, do tej roboty. I zdaję sobie sprawę, że to jest koniec naszej współpracy, aczkolwiek nie mogę się tym przejmować chyba mniej. Za dwa dni mam się stawić w nowej firmie. Um, a jutro, i dlatego też, tutaj coś krzywo brodę mam, a dlatego też po pierwsze <laughs> wbijam, a po drugie jutro mam egzamin, a na dzisiaj dali mi dziewięć godzin pracy. Tak więc sorry, ale ja wolę się raczej dobrze przygotować do jutrzejszego egzaminu, bo to jest dla mnie zdecydowanie bardziej istotne niż um, robota za chujowy pieniądz, która mnie w ogóle nie rozwija. Co do dnia wczorajszego, postanowiłem sobie zrobić mały prezent i kupiłem sobie kurs menadżera piłki nożnej przez internet, ale z certyfikatem <laughs> Ministerstwa Pracy i czegoś tam. A to wszystko z tego powodu, że Górnik Wałbrzych stoi na krawędzi bankructwa i być może w przyszłości będę szedł, powiedzmy, w sport, w prawo sportowe, tego typu rzeczy i zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie. Ale zawsze lepiej mieć papier niż nie mieć papieru. Przyszła też ta hinduska koleżanka Tomka i zrobiła bardzo dobre jedzenie, jakieś takie kotleciki z serem niby, ale z takim hinduskim sosem. Bardzo dobre, w przeciwieństwie do większości hinduskiego żarcia, jakie można dostać w Polsce. A do tego też smażony ryż z warzywami i z e, przyprawami jakimiś. A co niestety najważniejsze dzisiaj, cholerny sąsiad dalej wierci. Robiłem pomiary głośności, dochodzi to do dziewięćdziesięciu jeden decybeli. Z racji tego, że ja muszę się uczyć, nie jestem w stanie tego robić w tych warunkach. Tak więc e, postanowiłem, że zaraz się szybko ogarnę i skoczę sobie do małej restauracyjki, knajpy, klubu kawiarni, nie wiem jak to nazwać, która jest w sumie całkiem niedaleko mnie, gdzieś tak nie wiem, z kilometr może, może, może trochę bliżej, może trochę dalej. Nigdy tam nie byłem, wygląda to na bardzo fajne miejsce z zewnątrz, a ja potrzebuję po prostu możliwości podpięcia się, wypicia sobie dobrej kawki, dziabnięcia jakiegoś ciastka albo kanapki i po prostu popłynięcia w wir nauki. Zostało mi już niewiele, nie wiem, z, z dziesięć procent materiału. W większości go umiem, ale po prostu muszę go sobie odświeżyć, bo no nie ukrywam, jeśli nie zdam tego, no to będę trochę w czarnej, w, du- w czarnej dupie, no bo musiałbym sobie wziąć albo komis, a komisa <laughs> nikt nie chce brać, albo warunek.
No ale dobra. Abstrahując od tego wszystkiego, kończę fajkę, biorę prysznic i zbieram się do tego miejsca. Januszowy lifehack. Jeśli idziesz do nowej knajpy i masz ochotę na kawę, ale myślisz, że to może być drogie miejsce i jednak mimo wszystko nie chcesz, powiedzmy, za bardzo wydawać pieniędzy, ale chcesz się napić kawy, przed wyjściem zrób sobie kawę w domu. Już się robi moje małe espresso. No dokładniej mokka, ale kij w to. Miałem iść i się uczyć, ale znowu zaczęło padać. Pamiętacie, co kiedyś wam mówiłem o pogodzie we Wrocławiu, że jest mega w kratkę? No to to jest dokładnie to, o czym wspominałem. Nie mam pojęcia, do której tamto miejsce jest otwarte, więc nie wiem, czy tam dzisiaj pójdę. No ale trudno, najwyżej wrzucę swoje słuchawy. Pozwólcie, że zademonstruję swoje słuchawy. Obecnie korzystam... Kurwa, ale one latają. Firma to jest chyba Brainwaves, czy jakoś tak? Czekajcie. Mają takie logo. Są wykonane z aluminium, jeśli chodzi o tę mm, twardą część, że tak ujmę. Kabel jest całkiem dobrej jakości, dźwięk jest satysfakcjonujący, są dosyć głośne, tak więc można się nieźle odseparować i przy okazji też dobrze odseparowują od dźwięków otoczenia, tak więc jak za siedemdziesiąt czy tam osiemdziesiąt złotych, które za nie dałem, to są całkiem satysfakcjonujące słuchawki. Nie płacą mi za reklamę, naprawdę je lubię. Poddałem się. Wierci za głośno i w sumie nie pada jednak. Więc zbieram się i przy okazji mam na sobie najgorszą możliwą kombinację <laughs> kolorystyczną, jaką mogłem tylko wybrać. Szara koszulka, fioletowa bluza i czerwone spodnie. W ten sposób jestem bardziej dziewięćdziesiątowy niż dziewięćdziesiąt procent z was. A może nawet i więcej. I przy okazji wyglądam tragicznie. Planowałem wkrótce wracać do domu, ale coś mi mówi, że chyba jeszcze tutaj będę się uczył. Lubię jeździć w deszczu na rowerze albo tuż po deszczu, tak w sumie jest lepiej. Fajnie mi się wtedy koła błyszczą. Tylko mam jeden duży problem. To siodełko nie jest powlekane skórą. I zachowuje się jak gąbka. Teraz już niewiele z niej mogę wycisnąć, a to dlatego, że większość rzeczy, większość wilgoci jest na moich spodniach, na dupsku.
A nie będę z mokrym dupskiem szedł do sklepu. To by wyglądało źle. Tak więc sorry Tomek, nie dostaniesz nektaru bananowego.
Do piekarnika nagrzej później, a nie ruszaj.
Stary, nie będę kurwa suszył swoich spodni w piekarniku, okej?
Okej.
Dobra, w każdym razie wróciłem już do domu, jak widać. I co do tej knajpki mam dosyć mieszane odczucia. Jedzenie było niezłe, chociaż ten napój z ogórków, no sorry, <laughs> lemoniada zazwyczaj jest gazowana, to kurwa nie było gazowane. I smakowało trochę jak mizeria bez śmietany, ale jestem w stanie im to wybaczyć. Sam się na to dałem naciąć. Rogalik był bardzo dobry, wystrój wnętrza mi się podobał, ale obsługa klienta, no... Jak, jak dziękuję komuś za coś, no to oczekuję, że ktoś mi odpowie proszę bardzo. Jak mówię do widzenia, no to oczekuję, że ktoś mi powie do widzenia, albo nawet niech mi każe spierdalać. No ale oczekuję jakiejkolwiek reakcji, a nie, że się we mnie patrzą, kurwa, jak w obrazek, no i... i nic, ani me, ani b, ani... No wiecie po prostu. Nie jestem zadowolony z obsługi klienta, nie wiem, czy tam wrócę. Jebane niemowy. Czuję się nieco dziwnie z tym, że zamieściłem timelapsa, ponieważ to nie pasuje do konceptu tego kanału. O, miałeś być... Mia- miało być tak surowo, tak jak surowe jest prawdziwe życie i nieobrobione. Chuj w to. Chciałem sobie zrobić coś miłego. Wow. Nie wiem, czy to też widać tak na tym, na ekranie teraz, ale na moim telefonie taka dziwna poświata mi się zaczęła robić wokół japy. Której tak jakby... Dobra, nieważne. Sprawa wygląda tak, że po prostu chciałem sobie spróbować czegoś nowego. No i cóż, no nie za bardzo wiem co powiedzieć. <clears throat> Jutro będę miał intensywny dzień. Jeśli widzicie tę kropkę, to znaczy, że tam jest. Jutro będę miał bardzo intensywny dzień, gdyż... Um, o, widzę, że moja kamera naprawdę odpiernicza. A w każdym razie mój bardzo intensywny dzień zacznie się najprawdopodobniej gdzieś w okolicy ósmej. Kurwa, teraz to to wygląda jak jakiś horror. Ale jak już mówiłem, zacznie się w okolicy ósmej. I będzie trwał najprawdopodobniej, jeśli chodzi o rzeczy wymagające wysiłku, gdzieś, nie wiem, do dziewiętnastej czy coś w tym stylu. Ponieważ o pierwszej chcę iść przedyskutować kwestię um, umowy płatności z moim nowym pracodawcą, a później będę musiał napisać ten egzamin. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, pozdrawiam Was.
Czarna plama ze światełkiem na środku.